Konsolidacja danych z arkuszy. Jednym z narzędzi, które bardzo upraszcza pracę ze zbiorami danych, jest Power Query. Dzięki temu narzędziu możliwa jest konsolidacja danych w Excelu. Jest to funkcja dynamiczna, jednak aby skutecznie z niej korzystać, należy znać przynajmniej założenia i metodę jej wykonania. O tym opowiemy dziś. W przypadku konsolidacji danych z arkuszy tego samego skoroszytu sytuacja jest prostsza. Chodzi bowiem o zebranie danych z poszczególnych arkuszy. Wygląda to w ten sposób. Możemy dołożyć grupowanie, które znajduje się pod opcją łącza do danych źródłowych i widzieć w postaci drzewa rekordów, jakie składowe wchodzą do poszczególnych sum częściowych. Zaczynamy od stworzenia nowego arkusza docelowego. Dla wygody zmieniamy jego nazwę. Następnie przechodzimy do karty Dane i wybieramy opcję Konsoliduj dane. Należy podać w oknie dialogowym poszczególne zakresy do konsolidacji. Wybrać rodzaj działania, jaki ma wykonać Excel. Najczęściej jest to sumowanie i taki też rodzaj wybieramy dla przykładu. Następnie przenosimy kursor w miejsce wyboru zakresów i przechodzimy do żądanego arkusza. Zaznaczamy komórki, które nas interesują. Użytkownik powinien użyć klawisza Dodaj i tak kolejno należy wskazać wszystkie dane do konsolidacji. Dobrze jest poukładać dane, korzystając z dwóch dodatkowych opcji: górny wiersz i lewa kolumna. Te opcje pozwalają na korzystanie z etykiet i modyfikację układu danych źródłowych w ich wyświetlaniu. Zanim wybory zostaną zatwierdzone do importu, można jeszcze wybrać dodatkową opcję łącza do danych źródłowych lub pozostawić dane w prostej formie. Na koniec kliknąć OK i konsolidacja gotowa.